dwa tysiące dwudziesty nie przestaje dawać w kość, ale nie poddajemy się. Ja nazywam się Paweł Kuzia i mam dla Was kolejną porcję najlepszych aplikacji na Androida. Ten przegląd zaczniemy od ciekawego launchera kierowanego do osób, które lubią interfejsy minimalistyczne i najlepiej wymagające jak najmniej ingerencji ze strony użytkownika. Taki właśnie jest Yasan Launcher, którego cechą wyróżniającą jest uczenie się naszych zachowań i wyświetlanie na pojedynczym ekranie domowym aplikacji, których użycie jest w danym momencie najbardziej według sztucznej inteligencji prawdopodobne. Nie chodzi jedynie o częstotliwość otwierania danej apki, a również o porę dnia i poprzednio uruchomione aplikacje. Wizualnie jest bardzo surowo, prosta siatka aplikacji, w której zmienić możemy jedynie styl ramki dookoła ikon bez tytułów. Do dyspozycji dostajemy również wyszukiwarkę aplikacji po przeciągnięciu palcem w górę ekranu, listę wszystkich aplikacji i dashboard, gdzie możemy umieszczać foldery z aplikacjami. Im dłużej używamy launchera, tym lepiej zna nasze zachowania, przez co tym mniej będziemy musieli otwierać wyszukiwarkę. Minusem jest cena wersji premium opiewająca na trzydzieści osiem złotych. Na szczęście najistotniejsze elementy launchera są dostępne w wersji darmowej. Nie wszystko zrobi za nas sztuczna inteligencja, przynajmniej na razie. A to, co musimy zrobić, może umknąć z pamięci, dlatego lepiej jest takie istotne informacje zapisywać. Tutaj cały na biało wchodzi Material Notes, czyli notatnik posiadający wszystko, czego potrzeba, by nie zapomnieć. Interfejs jest zgodny z językiem designu Material, więc wygląda całkiem atrakcyjnie, a sam notatnik ma możliwość robienia zwykłych notatek i list, dzięki czemu można go wykorzystać do dziesiątek zastosowań. Od notatek na studiach przez listy zakupów, plan dnia czy chociażby przepis na ciasto. Przydatna jest funkcja dodatkowego zablokowania czterocyfrowym pinem notatki, by jej treść nie trafiła w niepowołane ręce. Każdej notatce możemy nadać kolor, w jakim będzie wyświetlać się na liście, co pozwoli pogrupować nasze zapiski w odrębne kategorie. Do każdej możemy również przypisać alarm z powiadomieniem, więc sama apka może służyć jako lista zadań. Zerowa cena i brak reklam na pewno sprawiają, że ta aplikacja zostanie na moim telefonie na dłużej. Tak jak na dłużej mogłyby zostawać powiadomienia, nawet po ich zamknięciu. Android jedenaście wprowadził historię wszystkich notyfikacji, ale co z użytkownikami telefonów, które nie dostały aktualizacji do najnowszego systemu? Z pomocą przychodzi NotiEasy, będący właśnie takim sprytnym archiwum powiadomień. W przejrzystym interfejsie możemy przeglądać wszystko, o czym informowały nas aplikacje przez ostatnie trzydzieści, sześćdziesiąt, dziewięćdziesiąt, a nawet nieograniczoną ilość dni. Oczywiście można wybrać aplikacje, których powiadomień nie chcemy zapamiętywać, na przykład odtwarzacze muzyczne i podcastowe. Notyfikacje możemy grupować tematycznie, dodawać do ulubionych, a także wyszukiwać w ich historii, przez co nic tam więcej nie umknie. Podobnie jak prezentowana w zeszłym miesiącu aplikacja Unseen, NotiEasy również może służyć do odczytywania wiadomości bez informowania o tym nadawcy. Okej, wiemy już, jak nie przeoczyć powiadomień, to teraz może sprawmy, żeby nie zobaczyły ich niepowołane osoby.
Face Notify to bardzo prosta aplikacja, która na podstawie rozpoznawania twarzy właściciela telefonu ukrywa i pokazuje powiadomienia na ekranie blokady. Wystarczy wybrać, jaką nakładkę systemową mamy, przyznać uprawnienia przez A D B i wybrać, czy chcemy ukrywać powiadomienia całkowicie, czy tylko ich treść. I gotowe. Aplikacja jest zupełnie darmowa i nie wymaga roota. Ostatnia aplikacja w tym miesiącu za to sprawi, że telefon wytrzyma dłużej na baterii. Chodzi konkretnie o przedłużenie czasu czuwania poprzez szybsze przechodzenie telefonu w stan drzemki, czyli tak jak sama apka Naptime się nazywa. Do działania wymaga ona uprawnień roota, przez co pozwala na dużo agresywniejsze niż domyślne zarządzanie procesami. Po włączeniu usługi telefon przechodzi w stan głębokiej drzemki po kilku minutach zamiast kilku godzinach, jak to ma miejsce domyślnie. Dostajemy też do dyspozycji dodatkowe opcje personalizacyjne. Możemy wykluczyć konkretne aplikacje z usypiania, na przykład by nie przegapić wiadomości z Messengera, wyłączyć drzemkę całkowicie, gdy telefon podpięty jest do ładowarki lub gdy słuchamy muzyki, albo zaostrzyć wręcz reguły drzemki poprzez wyłączenie Wi-Fi, danych mobilnych, Bluetootha i G P S. Dla bardziej doświadczonych użytkowników są również bardziej precyzyjne ustawienia, ale że sama aplikacja jest już raczej dla zaawansowanych, to bez szerokiej wiedzy o urządzeniu nie radzę przechodzić do tych opcji. Na szczęście, jeśli coś zacznie działać nie po waszej myśli, można przywrócić domyślne preferencje. I to tyle w tym miesiącu. Jeśli interesuje Was technologia w szerszym zakresie, wpadnijcie na podcast Cyfrowe Pitu Pitu, które prowadzę z Szymonem Adamusem i jest realizowany na żywo w co drugą środę na kanale Twitch Rozgrywka T V. A zapisy do obejrzenia później macie gdzieś obok mnie. Nie zapomnijcie też zasubskrybować tego kanału. Trzymajcie się ciepło, do zobaczenia.